Siemanko widzowie, witajcie na kanale. Dzisiaj nietypowy odcinek z kart, oczywiście, a jakże. Nie Pokemon, a Magic the Gathering Yu-Gi-Oh! Skąd takie karty? Z piwnicy. Tak, są to moje stare deki, e, bądź też jakieś karty, które sobie tam otwierałem, zdobywałem, wygrywałem. Prawda, za dzieciaka, jak to było już, myślę, naście lat temu gdzieś. Będziecie mnie niestety musieli znowu tak widzieć, ale no nie mam jeszcze pomysłu, nie mam pomysłu. Bo jak dam sobie tam laptopa naprzeciwko, na przykład, żeby było na twarz, no to znowuż nie będę widział, jak to dobrze wyglądać. Co, nie będę w ogóle widział. Także przechodzimy do kart z dzieciństwa, bym rzekł. Znalazłem je, tak jak mówię, gdzieś w piwnicy i myślałem, że warto się będzie tym podzielić. Yy, może sobie troszeczkę przyjaśnię, znaczy przyciemnię w sumie o lampę. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wychodzić, także odkładamy może tutaj. Zaczniemy sobie chyba właśnie od Yu-Gi-Oh!, gdyż na początku moja pierwsza przygoda z karciankami nie była z Pokemonów. Była z Yu-Gi-Oh! Właśnie. Dobra. I teraz tak. Jak wiadomo, za dzieciaka miało się te podróbki. Nie ma tutaj takiego, zaraz wam to znajdę. O, następna karta. Wiadomo, za dzieciaka grało się podróbkami z kiosku. Się wygrywało od innych te karty, bądź też przegrywało. Ale są też, widzicie, z takim tutaj holograficznym kwadracikiem. Stąd to było wiadomo, że te karty są oryginał, no nie? Oryginał. Na tył. No jest inna barwa, wiadomo. Troszeczkę minimalnie. O. Także sobie przejrzymy, co tu jest. Jak się tym grało? Nie pamiętam, nie powiem wam. Monster Cars. Jakaś karta, nie będę tutaj czytał już nawet tych właściwości, tylko tak sobie przejrzymy. Po prostu zobaczymy art, jak to wygląda. Jakaś larwa. Jakaś larwa. Od góry takie błyski, wybaczcie, ale po prostu mam tutaj sobie lampę u góry, tutaj, o, tu. I ta lampa mi tutaj służy za doświetlenie. In, całkiem coś innego niż te karty Pokemon, prawda? Ale jest Big Koala. Tutaj ma dużo gwiazdek, widzę, bo tutaj jakaś larwa ma mało. Bo też jest oryginalną kartą Big Koala. Karty są niestety troszeczkę podniszczone. Ale myślę, że znajdę dla nich specjalne miejsce w jakimś klaserze, bo po prostu są karty z dzieciństwa, no nie? O, Fenrir. Tą kartą bardzo... Tą, <laughs> tą kartą bardzo lubiłem grać.
Mm. Fajny art swoją drogą. Taki prawdziwy wilk. Oryginalny oczywiście. Te karty są poukładane jak są. Lecimy dalej. Blazing Inpachi. Z osiemnastką. On był jakimś chyba grajkiem. Grajkiem w jakąś piłeczkę. Mm. Anime też nie pamiętam za bardzo. Sacred Crane. Czyli taki jakiś bażant, jak to nazwę, bażantem. Nawet ładny arcik. Całkiem inne są te karty niż Pokemon, prawda? To jest, to jest hit. Dzisiejszy odcinek będzie troszkę dłuższy, ale jak was to nie interesuje, to możecie albo wyłączyć, przewinąć, włączyć sobie inny, albo coś. Karty Pokemon oczywiście też będą, ale to będą karty, które przyjdą. Gora Turtle of Illusion, jakiś żółw. Mało widać na tym arcie, tu fokus mi się nie złapie. To muszę lepsze przechwytywanie tej kamery wymyśleć, bo, bo to jest niestety jest jak jest. Co to jest? Czar. Bardzo ładna karta swoją drogą. Limitless Ramorial? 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 Ma tutaj ten holograficzny napis taki. Widzicie, jak to się pewnie błyszczy. Fajna, ładna karta. Enchanted Javelin. Elegancko. Zobaczymy, ile wyjdzie ten filmik długościowo. Bo jak będzie bardzo długi, no to nie będziemy robić tego w jednym filmie wszystkiego. Zrobimy sobie jeden tu odcinek, drugi tu. Ten będzie pierwszy. Levia Dragon Daedalus. Powiem wam, że nawet nie pamiętam, czy te karty były mocne, nie były. Grałem, wygrywałem. Mythical Space Typhoon. Karty oczywiście są po angielsku, tutaj nie będzie widać, ale tak, są po angielsku, no nazwy nawet. <laughs> Nie wiem, jak się znacie, powiedzcie, czy coś to jest warte, czy nie. Arty są ładne naprawdę na tych kartach. The Jade Whistle, Insect Whistle, jakiś gwizdek jade'owy. Powiem wam, że, że ciekawe, ciekawe doznanie. W ogóle jest inna jakość tych kart niż w Pokemon. To są takie bardziej kartonowe, bym powiedział. Armored Zombie. Też karta taka, taka. Cursed Seal of the Forbidden Spell. O, powiem wam, że coś dużo tych oryginalnych póki co.
Grand Tiki Elder. To jest jakiś taki medal. O kurczę. Medalik czy coś? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Messenger of Peace. Czy jakiś posłaniec dobra? Posłaniec pokoju, przepraszam. Coś takiego. Tutaj różek niestety połamany. No mówię, te karty gdzieś tam sobie leżały, leżały. Ja je znalazłem przypadkiem. Mirror Wall. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co, czy to dobre, czy to fajne, czy nie. Tornado Wall. Następny mur, tylko z tornada. Tu widzę podróbeczkę elegancko. Ale podróbeczki widać od razu są bardziej zajechane. Super Magic, co? Swordsman? Tak. Może się wydawać nudny ten odcinek, ale powiem wam, że to jest taki comeback to... Ło, comeback dzieciństwa, że nie wiem. To jakiś taki chłopek. Wszystki, wszystkimi tymi kartami się grało. Nie patrzyło się wtedy, czy deck jest dobry. Szło się na boisko szkolne jeszcze wtedy, pamiętam. Było po prostu boisko przy szkole, <laughs> jak sama nazwa wskazuje. I tam wszyscy karciarze się zbierali, czy to Pokemonowi, czy to Yu-Gi-Oh!, czy to właśnie Magic the Gathering. I każdy grał ze sobą po prostu. I całe dnie się tak spędzało, wymieniało się kartami. I tak jak mówię, nie patrzyło się, czy to jest oryginał, czy podróba. Nie patrzyło się, bo no praktycznie kart nie było tutaj takich przesadzonych kart jak pomiędzy Pokemonami, gdzie tam jest więcej H P, jakieś dziwne ataki. Tutaj wszystko było w miarę podrobione tak, że było to równe. Oczywiście, nie zaprzeczę, drop był lepszy. Wiadomo, jak to w podróbach, drop był lepszy. Było można dorwać te karty i było można sobie składać deki. Wtedy nie było jeszcze tego internetu, żeby sobie deck zobaczyć. Deck zazwyczaj był budowany tak, że kupiło się jakąś talię Wing Weaver, taka pani. I kupiło się jakąś talię i się nią po prostu grało, ją się ulepszało, prawda? Wymieniało się te jednostki jakoś tam z pomysłem. I, i tak to było. Tak samo w Magic the Gathering. Ja akurat mam wszystkie oryginalne, bo już wtedy się dowiedziałem o tym, to już byłem starszy po prostu. To, to podróby i ten.
Jakiś taki robocik. Też różki pozaginane, poniszczone te karty. Powiem wam, że nie mamy nawet połowy, a tu już leci dziewięć minut filmu. Dark Magician. Tą kartę lubiłem. Nie wiem dlaczego, ona coś miała w sobie, ale bardzo ją lubiłem. Tak jak widać mam dwie, bo ja je dwie grałem. Prawdopodobnie. Dark Magicianów. Dragon E E G W D W D F G D, proszę. Są poniszczone te różki w tych kartach najczęściej, kurczę. O, jest moja duma deku. To był cały ten naj, najpotężniejszy smok. To było zawsze grane, zawsze. Skull, Skull Knight też był. Też był grany. No i widzicie, no i to, to, to się nie przejmowało. Brało się karty na przykład, ej, jaką masz moc karty, wymień się. Tego, nie? No. Potem były takie akcje, że już każdy się dowiedział, jak był starszy, że są oryginały i podróbki. Ludziom to nie przeszkadzało i się wymieniali na przykład y, trzy podróbki za jedną oryginałkę, nie? I to, to było, to było też miało swój urok, nie? Tutaj możecie zobaczyć tych kart wszelakich bardzo dużo jest. Chaos and Chaos, Chaos, Chaos. Tutaj znowu wilk. Na te wilki też były deki właśnie z tym Fenrirem. Jakoś to się tam kombiło i w ogóle. Tutaj przeklęty smok. No ciekawe, czy te karty są coś warte. Przeklęty, czyli taki kurczę już kościany. Jest moja, moja duma chyba to jest. Chyba tak kojarzyłem tą kartę. Ja ją wygrałem na jakimś turnieju chyba takim, wiecie, szkolnym czy podwórkowym. Flame Manipulation. Nie no, Manipulator. Wiadomo. Władca ognia. Tutaj trapik. Trapiki. Taki pan. I wiecie, że ciężko jest dojrzeć, aż sobie wziąłem pod oczy, bo ciężko jest dojrzeć tak tutaj, nie? Takie wszystko jest ciemne, ta, ta kamera rozjaśnia mimo wszystko te, te karty i ten, ten światełko, no nie? Bo, bo to jest, już powiem wam, zatyrane są karty niektóre. The Shallow Grave. Jakiś, jakiś czar.
Coś tam. No powiem wam, że, że nie pamiętam deku. Próbuję sobie cały czas w głowie gdzieś ułożyć. Te smoki, smoki, smoki lubiłem najbardziej z tego wszystkiego, wiadomo, za pośrednictwem anime. Blader. Obelisk. Buster Blader. Tutaj światełko mi się... O. Znowu mój smok do deku, ewidentnie, bo był dwa. Kolejny. Tym na pewno grałem, bo pamiętam. Smokami grałem bardzo długo. Jak widać, kolejny Dark Master. Devil Girl. Następny Dark Master. Potężne karty, naprawdę potężne. Jak widzicie, mamy już połowę gdzieś mniej więcej tego wszystkiego. Muszę wymyśleć tę, tą kamerę jakoś inaczej, żeby to było. Sobie odłożymy gdzieś tu, niech będą, gdzieś tam leżą. Lecimy. Chaos Dark Demon. Nie wiem, nie znam tych kart, tak wam je czytam po prostu, a mogę je pokazywać. Może będziecie je bardziej znali. Jeszcze chciałem przejść do jednej rzeczy, ale to tu... O, to też często grałem, bo skojarzone mam jakoś to w głowie. Yy... Przejść do jednej rzeczy, którą tutaj pewnie znajdę. Summon diabalny. Powiem, powiem wam, że te karty jakoś tak a są takie, jak piasek czuję na rękach. Taki pyłek. Tutaj jakiś ten. Tutaj kolejny. Może troszkę przyspieszmy. Tutaj Trapik, Blader. Są takie wszelakie karty, że naprawdę. Nawet nie pamiętam, ile się w deku miało tych kart. Gate Guardian. Ich nie, tutaj co położyłem, tu mało, mało ich kojarzę, więc pewnie mało grałem.
Film miał już piętnaście minut, wam pokazuję karty. Niby nic, a leci czas. No ale jeszcze potrafią dać połysk te karty, nie? Jest Dark Master, no to to jest właśnie Exodia, o której wam chcę powiedzieć. Czyli znajdę. Tą kartę też lubiłem. Bardzo lubiłem nawet. Tak się pamięta te karty, powiem wam niektóre. Dużo osób też to grało. Pamiętam tego, tego dziada. No, naprawdę, te, w ogóle te karty są takie... Każdy jest jakby inna, nie? W dotyku i tak dalej. To już będą chyba same w ogóle podróby. Już widzieliśmy, widzieliśmy. Nie mam chyba tych części. Game. Character card. Jest Yugi. Nie mam jednak tych kart. Była taka karta właśnie tego Dark Mastera, gdzie on jest? Exodia tak zwana. Bo za daleko pojechałem. Gdzieś to będzie. Gdzie ta Exodia jest? Jest. Pokażę wam na przykładzie tej karty, bo jest podobno. O, tu się kawałek karty i paproszki z tego robią. Załóżmy, że to jest ta karta. Była karta, z którą się składało turami. Między nogi, ręce, korpus. I powstawała bardzo, bardzo potężna karta. Jak widzę, już tego nie mam. Aczkolwiek miałem, nie wiem, gdzie to jest. I, i to było takie wow, jak to złożyłeś w deku swoim. Przeciwnik już nie chciał grać. Nie chciał grać. Wszystko to rozwalało. No i co? Zbliżyliśmy się do końca Yu-Gi-Oków. Yu-Gi-Oków, oków, oków. Magic the Gathering będzie następny. I następna przygoda z tym. Niestety kart Pokemon nie mam, nie wiem, gdzie one są. Były po Magic the Gathering, zacząłem się bardziej interesować yy, właśnie Pokemonami.
Gdyż no anime towarzyszyło od dziecka nawet i w trakcie tego, tego, tego czy tego, ale zawsze jakoś sympatyzowaliśmy wszyscy właśnie tak pokoleniami, że yy, mieliśmy te karty, potem dorastało się, to się brało poważniejsze, nie? Tak, tak to było brane i, i co? No i tak sobie graliśmy właśnie. Nie wiem. Nie wiem, które karty są wygrane, które były moimi w moim deku dokładnie. Wiem, że jakieś smoki, jeszcze pewnie czegoś tu brakuje, bo mogą być nie wszystkie, wiadomo, mogę jeszcze gdzieś znaleźć te karty, aczkolwiek wątpię. No i co? Przeszliśmy do końca. Ten odcinek zostawię wam no, na, na tym. Na tym. Także zamykamy deck. Deck. Deck, mocno powiedziane. Zamykamy ten odcinek. No i co, subskrybujcie, dawajcie odzew przede wszystkim w komentarzach, łapki w górę, w dół, podoba czy nie podoba. I czy ciekawy odcinek z powrotem takim do przyszłości. Powiem wam, że no tak jak już to nagrałem i już przejrzeliśmy te karty, to jest tak, tak fajnie, nie? Tak, że o, kiedyś się w to grało, siedziało się tam właśnie na tym boisku szkolnym. Grało się z różnymi ludźmi na różnym zaawansowaniu. Nie zawsze się wygrywało, nie zawsze się przegrywało. Grało się o te karty, przegrywało się te karty. Wiadomo. No i co? No i będziemy kończyć. Następny odcinek zaraz nagram sobie tutaj dla was z tego. Z tego będzie troszeczkę pewnie dłuższy, bo będą inne opowieści, aczkolwiek też łączące się z tym boiskiem szkolnym, na którym żeśmy grali w te karty. Także myślę, że będzie spoko. No i co? Dzięki za uwagę. Subskrybujcie, obserwujcie, patrzajcie, oglądajcie. Mówiłem, góra podoba się, w dół nie podoba się. Spoko, każda forma jest dobra, jeżeli wyrażasz swoją opinię. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Nie wiem, czy to wleci dziś, czy jutro. W każdym razie żegnam się z wami serdecznie. Tutaj Mastercard, karciarz YouTube'owy. Nara.